Wina
Sitarz! Jestem, panie rotmistrzu. Sitarz, wejdziesz sam. Ludziom każ czekać. Grzegorzu, nie czyń niczego, czego byś potem przed Bogiem wyznać nie mógł.
Rozkaz, wachmistrzu.
Jasiek, otwieraj. Wejdź.
Pilnuj, żeby to zwierzę jakoweś krzywdy twojemu dowódcy nie uczyniło.
A! Bez uprzedzenia, ty nie rusz! Pójść!
Tylko zdezynfekowane jest naprawdę czyste.
Ani proszek, ani żel do prania. Tylko Ariel w płynie rozpuszcza się błyskawicznie. I najlepiej usuwa większość najtrudniejszych plam. I po plamie. Ariel, twoje ciuchy piękne jak ty.
Kto gra główną bohaterkę serialu Na dobre i na złe, doktor Zofię Stankiewicz? Małgorzata Foremniak, Grażyna Szapołowska czy Izabela Skorupko? Oto pierwsze pytanie w konkursie Audiotele Dwójki. I pytanie drugie. W jakiej miejscowości znajduje się szpital, w którym toczy się akcja serialu Na dobre i na złe? W Trojanach, Leśnej Górze czy...
Ponad dwa tysiące osób to dwa razy więcej niż stanie do ostatecznej rozgrywki.
S L D i U P mają twardy orzech do zgryzienia. Muszą wybrać ludzi, którzy stawią czoło rywalom z innych partii. Mają to być osoby kompetentne, które sprawdzą się jako politycy. Na listach znajdą się więc fachowcy, od prawników i ekonomistów zaczynając, na specjalistach od rolnictwa i ochrony środowiska kończąc. Co najmniej jedną trzecią kandydatów.
Wśród polskich twórców Majakowski był znany już w latach dwudziestych. Młodsi widzieli w nim przedstawiciela europejskiej awangardy artystycznej. Dla tych, co odrzucali koturnowość i melancholijność poezji młodopolskiej, a więc dla futurystów i części skamandrytów, był przede wszystkim antytradycjonalistą, twórcą rewolucji poetyckiej.
Ze wspomnień pisarza Kornieja Czukowskiego. Zimą trzynastego roku obejrzeliśmy tragedię Włodzimierza Majakowskiego pod tytułem Włodzimierz Majakowski. Z nim
Absolutnie potwierdził tutaj swoją wartość dla tego zespołu, strzelił bramkę w trudnych warunkach, chciał kontynuować tę, ten mecz, chciał grać, chciał pomóc zespołowi. Niestety kontuzja okazała się silniejsza.
A więc kolejna zmiana w polskiej drużynie wymuszona kontuzją. Niespodzianki przynosi życie, ale trzeba sobie z nimi radzić.
Bezzasadną.
I mimo że Szymańska nie zabiła, to zdaniem sądu nakłoniła do zbrodni.
To była postawa wiodąca w tej sprawie. Ona rzeczywiście...
Karamjan, tam środkiem pędzi Akopian. Jerzy Dudek, brawo! Ale...
Senat debatuje nad ustawą gwarantującą sześćset milionów złotych z budżetu państwa na program Budowa kampusu sześćset lat.
Michał Żewłakow. Obok niego Sarkisian. Na pograniczu faulu puszcza jednak grę i znowu nie ma spalonego. I znowu groźnie Ormianie. Jest Petrosjan na pole karne. I dobrze Michał Żewłakow tym razem, bo tam już nadciągał Sarkisian.
Powrót zawodników z defensywy był bardzo dobry. Dobrze ustawieni Michał Żewłakow uratował sytuację.
Stary, to nasza Pepsi! E! Wracaj tu!
Wyciągnijcie nas stąd!
Wolniej. Nie, to w ogóle nie ma sensu. Proszę.
Szybciej. Tylko lewo.
Nie, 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 absolutnie nie.
Tylko lewo.
Tylko na prawo!
To jest bzdura.
I co? Chcesz mieć pogląd? Czytaj Przegląd. Co poniedziałek w kioskach.
Nie, no tak, tylko nie mogę sobie przypomnieć, czy u mnie, czy u ciebie.
Jesteś niemożliwy.
No, ale jaki skuteczny za to. Popatrz, w pół do drugiej...
Wartościowe, wysokie miejsce. Na torze pierwszym widzieliśmy Hiszpana Domingueza, potem e, Niemiec Tarik Burak, Simon Lis z Wielkiej Brytanii, Simon Lis na trzecim torze i, i oto właśnie Paweł, Paweł Czapiewski.
Dostałem w baniak i poleciałem na glebę. No i wtedy jeden z leszczy z kamasza mi przy... To znaczy... dowalił.
Z czego?
No mówię z kamasza.
Chodzi o to, że ktoś pana kopnął i pan upadł na ziemię i uderzył się w głowę.
Prostą. Potem będzie bardzo ciasno.
Będzie problem, będzie musiał obiegać po zewnętrznej swoich rywali, ale zobaczmy, jak, jak Polak taktycznie rozwiąże ten bieg.
W tej chwili przyspiesza po zewnętrznej.
Prowadzi Włoch. Andrea Longo.
Longo wysoki, dużo wyższy od Czapiewskiego. On ma właśnie taki długi finisz.
I teraz Polak po zewnętrznej przesuwa się na drugą pozycję.
Świetnie, ale tam będzie jeszcze
Ostatnie dwieście metrów biegu. Andrea Longo i Paweł Czapiewski teraz po zewnętrznej atakuje Rosjanin. Jakieś przepychanie łokciami, odpychają się zawodnicy, ale to jest normalne w walce na wirażu. Andrea Longo i atakuje Paweł Czapiewski. Bardzo dobrze, Polak i Włoch.
Ale skąd wiedziałeś, że ja marzyłam o Italii?
Mhm.
Nie. Michał, jak myślisz, czy nam się uda razem być do końca życia?
No myślę, że tym razem na pewno się uda. Na pewno.
granica osiemdziesięciu metrów. No, a przede wszystkim pokona tych rywali, którzy są najbliżej.
Właśnie, Francuzów reprezentuje tutaj Brissot, który w tym sezonie tylko siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt. Zatem myślę, że Rajmund Kółko zdoła pokonać oszczepnika francuskiego. Włochów reprezentuje Antonio Desiderio, osiemdziesiąt i osiemdziesiąt w tym sezonie rekord życiowy, a zatem także zawodnik w zasięgu możliwości Rajmunda Kółko. Polacy walczą w tej chwili nawet o zwycięstwo w Superlidze z reprezentantami Włoch i Francji. Być może do tej walki jeszcze włączą się Brytyjczycy, którzy stopniowo odrabiają stracony pierwszego dnia punkt.
Legenda światowej lekkiej atletyki Heike Drechsler startuje już prawie od dwudziestu lat na wielkich imprezach.
Trenera Józefa Lisowskiego. No liczymy, że tutaj dołożą ten ostatni mocny akcent i poprowadzą polską reprezentację do zwycięstwa w Superlidze. Nie jesteśmy bez szans.
A Eunice Barber sześć siedemdziesiąt jeden prowadzenie w konkursie skoków w dal, to jest mistrzyni świata w siedmioboju, urodzona w Sierra Leone, reprezentująca w tej chwili Francję. Paula Radcliffe wciąż prowadzi.
Tuż za nią z numerem sześć.
Miesiąc po zakupie była jakaś komisja. Nie mieli żadnych zastrzeżeń. Potem, nie wiem, jakiś donos do N I K u.
Classic. Zysk z każdej strony.
Są rzeczy, do których zawsze warto wrócić. Rzeczy po prostu najlepsze. Jak Warka Jasne Pełne. Złociste, pełne, z piękną białą pianą. Warka Jasne Pełne. Tak smakuje piwo.
Im piękniejsze okoliczności przyrody, tym gorzej. Jeśli masz alergię, dobrze o tym wiesz. Nalergin zwalcza wszelkie objawy.
Ale jakim cudem? Przecież jeszcze rano...
Nie było go. Musimy...
Możesz wybrać atrakcyjne nagrody z nowego katalogu B P lub oddać punkty na pajacyka. Odwiedź stację B P. Otrzymasz katalog oraz kartę B P Partner Club. Zacznij już dziś. Kupuj, tankuj, zbieraj punkty. To się opłaca.
Dzień dobry, jutro słonecznie będzie na zachodzie kraju, a na pozostałym obszarze zachmurzenie umiarkowane i duże. Na wschodzie może przelotnie padać, temperatury od dziewiętnastu do dwudziestu trzech stopni. Niedziela, dwudziestego czwartego czerwca, Piotr Gębarowski, zapraszam na Teleexpress.
Jan Paweł drugi przypomniał rolę Rusi Kijowskiej w krzewieniu chrześcijaństwa w Europie Wschodniej. Prezydent Niemiec Johannes Rau popiera nasze szybkie wstąpienie do Unii Europejskiej. Policja zatrzymała trzech mężczyzn, którzy przyznali się do zabójstwa wędkarza na Mazurach. W Teleexpressie będzie o trzech tenorach, którzy promowali Pekin jako doskonałe miasto na olimpiadę.
Pokażemy też, jak połączone siły jubilatów, czyli lata z radiem i Teleexpressu, podbijały łowicką ziemię.
Na Ukrainie w deszczu i zimnie ponad sto pięćdziesiąt tysięcy wiernych modliło się na uroczystej mszy.
Krwiak podtwardówkowy, dość rozległy, niezbyt fortunnie umiejscowiony.
Musimy operować natychmiast.
Chory ma poważne zaburzenia oddychania. Nadaje się do natychmiastowej operacji. Do roboty, kolego Mejer!
No, nareszcie coś się dzieje.
Mszę na lotnisku Czajka w Ławrze Peczerskiej w Kijowie odprawiono nabożeństwo. Komentatorzy uważają, że zbieżność czasu nie była przypadkiem, a prawosławnym duchownym chodziło o odciągnięcie uwagi od mszy papieskiej. Rzecznik Watykanu Joaquín Navarro Valls, komentując wczorajsze niechętne papieżowi wypowiedzi patriarchy Moskwy i Wszechrusi, powiedział, że słowa Aleksieja drugiego
Dobrze, że nie muszę jeść tego na co dzień. O mały włos ojciec załatwiłby mi takie żarcie do końca życia.
Ja lubię hamburgery.
Na dobre i na złe znajdę wreszcie, czy tego chcę, czy nie, moje szczęście. Na dobre i na złe własne miejsce, tam gdzie czekasz na mnie ty. Na dobre i na złe znajdę wreszcie, czy tego chcę, czy nie, moje szczęście. Na dobre i na złe własne miejsce.
Spędzającym wolny czas na łonie natury. Uwielbia wysokogórskie wędrówki, kocha psy i hoduje rybki. Wojtek, kandydat z numerem dwa.
Bartek, trzeci kandydat, przyjechał do nas z Gdyni. On z kolei lubi studiować i dobrze się bawić. Zbiera atlasy i pracuje społecznie. W wolnych chwilach Bartek jeździ rowerem po plaży i marzy, marzy, marzy o dalekiej wyprawie.
W misji specjalnej o przemyśle erotycznym w Polsce już dziś o dziewiętnastej.
Nie bacząc na niebezpieczeństwa, dziewiętnastoletni Ivanhoe
dwadzieścia pięć. Skazani przez los. Bezradni.
Bóle były nie do wytrzymania. Prosiłam.
Z pomocą wiernych przyjaciół beztroski chłopak.
Bardzo. Ciebie też kocham, tato.
Quinta la Bielorussia, Germania, Russia, Francia. Questo è il risultato. La Russia che prova a rimontare con Grit Breuer che fa doppietta, ha vinto.
L'année suivante.
Des nouveaux moteurs quatre.
Si no hubiera sido por mí.
Casi.
To his superior, General Amos
Mit dreiundzwanzig Prozent im Juni eine sehr große Gruppe. Nun vergleichen wir die zurzeit für möglich gehaltenen Kandidaten mit Bundeskanzler. Bei Angela Merkel wären sechzig.
Ministers heard the Falange were now in the camps.
Gospodarstwa domowego.
dwadzieścia pięć.
Świetnie, jesteśmy w kominie. Zróbmy parę kółek.
Proszę jeszcze Wojtka.
Ja podczas Wielkiego Potopu nie, nie pozwoliłbym zabrać na arkę komarów, które skutecznie psują nastrój podczas letnich eskapad. Szczególnie wieczorkiem, kiedy zaczyna być naprawdę przyjemnie.
Trzy, cztery. Uwaga, zaczynamy. Kabaret Otto na scenę.
Sponsorem programu jest Telekomunikacja Polska S A, dostawca cyfrowej usługi Octopus I S D N.
Historia Europy, historia Polski, Polska w Europie,
Wspólnoty Europejskie, Parlament Europejski, Rada Europy, Unia Europejska.
europejska polityka, europejskie programy i fundusze,
Historia, kultura, sztuka krajów europejskich.
przyszłość Polski, przyszłość Europy, przyszłość Polski w Europie.
Europejczycy w Polsce, Polacy w Europie.
To jest właśnie tematyka teleturnieju Euroquiz.
Wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy. W pierwszym etapie rozegraliśmy dwanaście spotkań, w których wzięło udział trzydzieści sześć drużyn gimnazjalistów z całej Polski.
A do drugiego etapu zakwalifikowały się już tylko dwadzieścia cztery drużyny.
Dzisiaj rozpoczynamy trzecie rozgrywki ćwierćfinałowe.
W każdych rozgrywkach ćwierćfinału biorą udział cztery drużyny.
A na zawodników czekają wielkie emocje.
Na zwycięzców natomiast wspaniała nagroda, ufundowana przez ambasadora przedstawicielstwa Unii Europejskiej w Polsce, niezwykła podróż do stolicy Zjednoczonej Europy.
O naszych finalistach nie zapomniał także minister edukacji narodowej.
I zacząć sobą być. Wszystko mam, więc po co szukać sam? Wszystko w sobie masz. I to jest skarb. Ho, ho, ho. Popatrz, nie ma w lustrach
Zdrady ani kłamstw. Wierzysz w